A skąd się wzięła u Pani ta miłość do teatru? Czy ten wybór był oczywisty?
Ja od dziecka kochałam teatr. Podobno urodziłam się w poniedziałek o 20, jak się teatr w telewizji zaczynał, <laughs> więc takie naznaczenie już, to rodzina się śmieje, ale rzeczywiście ten teatr mi też towarzyszył od dziecka, ponieważ mój dziadek pracował w teatrze. Więc pracował w teatrze z Olgą Lipińską, więc moje imię nie jest też przypadkowe.
A.
Zajmował się kostiumami, więc ten teatr był obecny od małego. Potem wszelkie konkursy recytatorskie, jakby uczestniczenie też w produkcji spektakli pod tym kątem, też jakby grupy teatralne. No a potem jakby stwierdziłam, że chciałabym z tym teatrem mieć bliżej kontakt. Zaczynałam pracę w teatrze współczesnym od obsługi widza, a potem poszłam na rozmowę do mojego ówczesnego dyrektora, zapytać, czy może byłaby szansa pouczyć się czegoś nowego i wejść w te struktury teatralne trochę głębiej. No i dostałam taką szansę stażu, a potem przeszło to płynnie w inspicjenturę.